Cześć, siemanko, witajcie w odcinku, w którym przyszła do mnie paczuszka, którą sobie otworzymy. Tu musiałem zakryć dane niestety. Szybko, ponieważ nie chciałbym, żeby każdy znał moje dane. Oczywiście ci, co się wymieniają, i takie znają. Dobra. No właśnie. Za bardzo nie wiem, o co tu chodzi w tym kartonie. Niestety te kartony czasami takie bywają. Tu chyba jest. No. O! Dobra, udało się. I tak zobaczycie, co tutaj udało mi się zamówić. To powinno. Tak. No i tak. Ups, tu zahaczyłem. Co my tu mamy? Dwie puszeczki. Aqua. Tylko takie były. Miejmy nadzieję, że w którejś będzie koszulka. Boksika. Miejmy nadzieję, że będzie autograf. I Starterpack, ponieważ ten album jest kozacki po prostu. I to wszystko. Więc karton na bok. Otworzymy sobie w tym odcinku... O, tu kogoś włos. Okej. W tym odcinku otworzymy sobie starter packa. No i co, lecimy. Tu widzicie naklejki, wszystko jest, że jest to oryginał. Zobaczymy, co tutaj trafimy. Starter, naprawdę ten album jest przekozacki, więc jak się zastanawiacie, nie wiem, do starej kolekcji Champions League, gdzie brakuje miejsc, jak najbardziej warto taki album kupić. Dwie karty exclusive, paczki. Widziałem ten błąd u kogoś już. Temu właśnie się ciekawiłem, czy u mnie on też będzie. Czy to po prostu wypuści jakąś taką serię błędną. No i widzicie, album jest gruby mega, dlatego jest fajny. Do grubszych kolekcji. Co my tu mamy? Jeszcze jakiś włos. No tutaj jest to, co ostatnio, to nie będę wam przedstawiać. Wkładki. My polujemy oczywiście na autografy. No i polecimy z pierwszą saszetką ze starter packa. No i co my tu mamy? Fabinho, Sterling, Alaba, Borussia Dortmund, Elmas, Lipsk, Kessie, Davis. Okej, bazóweczki. No i co my tu mamy? Kimpembe. Czemu Kimpembe? Mbappe, okej. Kimpembe, okej. Mbappe, Gündogan, Christian Teo na karcie Crystal i Trippier. Czyli super. Fajnie, fajnie, bo Karty Crystal przydają się zawsze. No i mamy dwie karty. Greenwood Kante. Aha, okej. Czyli Greenwood Kante i tu pewnie będzie to samo. Greenwood Kante. Zobaczymy. No tak, no bo co tu innego może być? Czyli limitki na wymianę. Spoko. No i co? Krótki odcinek. W następnym odcinkach otworzymy sobie te dwie puszeczki. Nie wiem, czy zrobimy to w jednym odcinku. No niestety mój królik daje się we znaki. No i potem z boksikiem polecimy. Wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się. Siemanko, dajcie znać, jak wam idzie zbieranie tej kolekcji. U mnie jest coraz lepiej, coraz mniej kart brakuje, ale cały czas będzie brakować kart Crystal, Chrome oraz Pro Elite, już nie wspominając autografy i koszulki. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się, siemanko, piątka.